Siemaneczko w kolejnym vlogowym materiale. Sezon wegetatywny trawnika powoli dobiega końca. Jesień w pełni, chociaż dzisiaj pogoda mi dopisała, ale u nas mówią, a właściwie u nas to gadają, jak dbasz, tak masz, czyli jak dbasz, tak masz. No i z racji tego, że sezon koszenia już powoli dobiega końca, no to czas schować mojego robota, przeprowadzić taką zimową konserwację mojego robota koszącego Yuka Mini 600. Może ten materiał przyda Wam się, jeżeli macie roboty innej marki, ale przed wykonaniem konserwacji zawsze zapoznajcie się z instrukcją, o tym pamiętajcie na pierwszym miejscu, niech to będzie dla Was podstawa, a teraz zapraszam do oglądania zimowa konserwacja robota koszącego. Zanim zaczniemy, to powiem Wam, że Yuka Mini 600, nie wiem jak jest z innymi robotami, to ten rodzaj sprzętu i ten typ, przy którym warto zostawić oryginalne opakowanie, a przynajmniej jego część, ale dlaczego to dowiecie się za chwilę. Na początek Wam powiem i pokażę, co jest potrzebne do konserwacji i do czyszczenia robota. Dużo rzeczy nie ma, bo to jest zwykła letnia czysta woda. Pędzelek, ja akurat miałem dołączony do zestawu, ale może być jakiś, wiecie, kupiony. Chodzi o to, żeby po prostu dotrzeć do trudno dostępnych miejsc. Śrubokręt, u mnie krzyżak i tu z drugiej strony jest torks, on jest tak wyciągany, tylko jedną ręką tego nie zrobi i przekładany. Także krzyżak z torksem. Nie wiem, czy tu jest oznaczenie. Nie ma. No i jakiś smar. Wystarczy WD-40 w zupełności, bo tu chodzi o to, żeby nasmarować i zabezpieczyć przed korozją. U mnie taki bardziej profesjonalny do łańcuchów i lin. No i jeszcze oczywiście ściereczka do tej letniej wody, ale ściereczkę tam zostawiłem. I zanim jeszcze się zabierzemy za robotę, to ja chyba 2 tygodnie temu robiłem wertykulację. Jest tu shorts na kanale. Patrzcie, jak to <laughs> wygląda po 2 tygodniach. Po prostu jestem dzisiaj w szoku, jak to słoneczko zaświeciło. Jak ten trawnik po prostu dostał jeszcze, no nie wiem, koloru kopa i wszystkiego co najlepsze, a tu po prostu powoli trzeba iść spać. A on tu się obudził na nowo po tej wertykulacji. No petarda moim zdaniem, naprawdę. Nie spodziewałem się. I on już jest po nawozie jesiennym, który w teorii powinien ten trawnik wyciszyć trochę. No ale dobra, przejdźmy do robota. Co trzeba zrobić na samym początku? No oczywiście go wyłączyć. Czyli musimy wyłączyć robota koszącego. Tak jest. Wcześniej zadbać o to, żeby był naładowany w 100%. To jest też bardzo ważne. On przed zostawieniem go na zimę musi być naładowany w 100%. Tylko czemu ty się nie wyłączyłeś, jak ci dałem power off? Czekajcie. Dobra, wyłączył się. Ok. Przed pracami... Jezu, teraz go włączyłem przez przypadek, czekajcie. Dobra, teraz już go na 100% wyłączyłem. Także robot musi być wyłączony. Najlepiej wyciągnąć sobie kluczyk bezpieczeństwa jeszcze na wszelki wypadek. I konieczne jest usunięcie w aplikacji wszystkich harmonogramów koszenia, które zostały wprowadzone ewentualnie. Czemu? Nie wiem, ale to zaleca producent. No i teraz przeniesiemy się w bardziej nasłonecznione miejsce, żeby nam było wygodniej.
Dobra. To na początek musimy zdjąć górną pokrywę robota. Tutaj ja akurat z boków mam takie uchwyty i takim dość stanowczym ruchem musimy tego robota wypiąć z zaczepów. W ten sposób ściągamy górną pokrywę i możemy zająć się czyszczeniem górnej części tego robota. Ja Wam pokażę, ile tu się uzbierało bałaganu. Zobaczcie. Przez cały sezon. No jeszcze zobaczcie, ile tu się uzbierało kurzu, do którego byłby trochę utrudniony dostęp. Widzicie tutaj. To wszystko musimy wyczyścić szmatką wilgotną, nie mokrą. Pamiętając o tym, żeby przeczyścić też kamery. No i oczywiście niczego nie uszkodzić. No i zobaczcie, góra robota jest wypucowana. Czyściutka, zwykła, czysta woda. Wymyłem też tą przestrzeń tutaj za kołami. O, widzicie? Tu samych kół nie myłem, bo to będziemy myli później. Tak samo umyłem też tą górę. O, to widzę, to jest to, jak wam zasłania. A nie, to mój paluch, sorry. <laughs> Jak widzicie, umyłem też tą górną pokrywę. No tu są na niej rysy, z którymi już nic nie zrobię. No ale umówmy się, ten robot ma pracować. No i teraz trzeba tą pokrywę zamontować. Czyli ją wsadzamy i dociskamy. I to wszystko. Także góra już umyta, boki umyłem tu dookoła. Zostały koła i dół. Teraz bierzemy się za rozkręcanie i właśnie za tą część, która przyda nam się z oryginalnego opakowania. A ta część to jest właśnie górny styropian. On nam się przyda, bo musimy teraz obrócić robota. Najpierw ustawiając ostrza na najwyższą wysokość. A nie możemy go obrócić na pewno nie na kostkę, na trawę może jeszcze, ale nie możemy uszkodzić tej części tutaj i po to właśnie mamy tą część styropianową od producenta, bo wystarczy, że zrobimy tak. I robot jest obrócony. Teraz możemy pracować. No dobra, a co tu mamy do zrobienia? Do odkręcenia mamy parę rzeczy. Producent zaleca, żeby na zimę wykręcić wszystkie ostrza, więc ja też się za to wezmę. O kurde, co się dzieje? Czyżby mi się już wyrobiły śrubki?
Co jest? Wiecie co? Jednak musiałem iść po inny zestaw bitów, bo zapomniałem, że mam tutaj zamienniki, o których w sumie nagrywałem odcinek i tym dołączonym przez producenta śrubokrętem ciężko się odkręca. One mają chyba trochę inny gwint, więc muszę coś pokombinować. O, tak, to jest ok. No, odkręcamy wszystkie ostrza na początek. Ostrza odkręcone i ja wam powiem, że zrobiłem inspekcję. Nie dość, że to są zamienniki, to jeszcze w kiepskiej kondycji, więc stwierdziłem, że mimo że jeszcze nadawałyby się po wyczyszczeniu do koszenia, to lecą do kosza. Ale to za chwilę, bo musimy jeszcze odkręcić ten dysk koszący. Do tego przekładam końcówkę śrubokręta i odkręcam te trzy torksy. Dysk zdjęty. To jeszcze nie koniec odkręcania, ale przy takich pracach game changerem jest taka magnetyczna podkładka na śrubki. Ona naprawdę robi robotę, jak będziecie mieli okazję, kupcie sobie coś takiego. No widzicie, wszystko się trzyma, nic się nie zgubi. Ja to akurat dorwałem za piątaka w Kauflandzie z Parkside'a, ale polecam. Jak odkręciliśmy dysk, który za chwilę będziemy czyścić, no to trzeba też odkręcić tą osłonę. Tu są kolejne 4 śrubki do odkręcenia. Także lecimy z tematem. Ok. Osłona zdjęta, zobaczcie, ile tu się trawy uchowało. Śrubki do mnie. No mamy co czyścić w skrócie, zobaczcie. Mamy co czyścić. Przeniosłem się z tymi rzeczami bardziej na trawę, żeby sobie nie wsypać tego do kostki, żeby mi tam trawa nie zaczęła rosnąć. No, pędzelkiem omiatamy ten największy syf. O, tą najgorszą trawę. A zaraz będziemy to myli wodą. Także pędzelkiem, zobaczcie. On całkiem fajnie działa, naprawdę jest spoko. Pędzelkiem omiatamy wszystko. I tu będzie bardziej przyklejona ta trawa, tu będzie trochę ciężko, ale widzicie, że w miarę z grubsza jest w stanie to doczyścić. On ma tylko to omieść z najgorszego bajzlu, a zaraz weźmiemy wodę i zabierzemy się do porządnego umycia.
To samo zróbmy z tym robotem. Wysypmy tu tą trawę. Opa. No trochę jej tu jest. Możemy go tak strzepnąć. A pozostałości też wymieciemy pędzelkiem. Stoisz, kolego? Czy się buntujesz? Dobra, zaraz. Jak już wszystko mamy omiecione, to jest tu jeszcze jedna taka ruchoma rzecz, którą można się zainteresować i o którą można zadbać. To są te kółka. Ja je smarowałem w sezonie, bo mi wyskoczył błąd w aplikacji. One są tak, widzicie, ruchomym elementem. Ja je smarowałem tak, że po prostu to jest taka podkładka. Wyciągnąłem je sobie, tu nalałem smaru, poruszałem, posmarowałem i wszystko było ok. Ale generalnie można też to zrobić tak po bożemu. Ja wam pokażę, jak to wygląda akurat w Juce. Tylko tu jest dostęp do tych śrubek akurat taki kiepski, trzeba uważać, żeby gwinta nie objechać. Dobra. Dobra, kółeczko odkręcone. Podnosimy je do góry. Jak widzicie, to wszystko działa na zasadzie takiego tłoczka. To jest wszystko. Ja w sezonie podniosłem sobie właśnie tą podkładkę i pod nią tutaj nalałem tego smaru. Bo ona na co dzień wygląda w ten sposób, że tutaj jest. Ja ją sobie właśnie podniosłem. O tak, i tam nalałem smaru, ale można też wykręcić całe kółko i nasmarować je tu od tej dolnej strony. No, u mnie w sumie ono jest dość dobrze nasmarowane, ale jak już teraz przejechałem paluchem i w sumie odkręciłem, to nasmaruję je delikatnie. Gdzie jest ten mój smar? A tu. Naszykowałem go sobie, ja go szukam, patrzcie. Dosłownie smark taki to ma być. O, smark. Trochę pojeździć. Jest ok. I zakręcamy. Dobra, teraz możemy się zabrać do właściwego czyszczenia. Próbuję sobie jeszcze zamknąć furtkę. Woda z węża. Zero jakiegoś wysokiego ciśnienia, słuchajcie. Zero jakiegoś wysokiego ciśnienia. Dobra. I pucujemy. Najpierw weźmiemy się za te części. Tylko tak stanę, żeby wiecie, żebym tu nie robił cienia zbędnego może. Widzicie coś? O, to może tu jednak.
Woda z węża, aha. Woda z węża, zero wysokiego ciśnienia, pędzelek. Zobaczcie, to po prostu samo schodzi tym pędzelkiem tylko. Nie trzeba nic pucować. No i tak to sobie czyścimy. Na razie tą osłonę i ten dysk. Na razie ten pędzelek to pozytywne zaskoczenie, zobaczcie. Zero jakiejś chemii, zwykła woda, ten pędzelek i ściereczka i patrzcie, jak to jest wypucowane po prostu. Mega, mega jestem zaskoczony tym pędzelkiem. Bez problemu tu doszorował te najgorsze części. No ten dysk praktycznie jak nowy wygląda. Patrzcie. A czy pędzelek się zużył? Szorowałem naprawdę mocno, nie oszczędzałem go, a tu zero zużycia. I to włosie jest takie... Wiadomo, to jest sztuczne włosie, plastikowe i to chyba właśnie robi robotę. Bardzo fajna sprawa, a teraz bierzemy się za spód robota. Tylko może tutaj lepiej ustawię. Powiem wam szczerze, że lubię taką pogodę przy wykonywaniu takich prac, takie właśnie jesienne słońce. Poza tym, że lepiej się pracuje, no to ta pogoda też pomaga, bo to wszystko, co teraz umyłem, musi przeschnąć na słońcu gdzieś jakieś 30 minut. W sumie nie wiem, czy to jest do końca dobra pozycja do schnięcia, bo ta woda w teorii mogłaby się dostać tam do środka, ale wydaje mi się, że nie, że jest ok. Że jak sobie tak poleży, w sumie też go jakoś mocno nie zalałem. Wszystko sobie tu przeschnie, z pół godzinki będzie ok. Myślę, że już widać w ogóle różnicę, że ten robot naprawdę jest odświeżony. Zobaczcie te plastiki. Ten dysk też. Naprawdę mega wygląda moim zdaniem. Dopucowany strasznie. I tak jak mówię, czysta woda i pędzelek. Jakbym użył jakiegoś płynu do mycia naczyń albo mydła, to już w ogóle by chyba była petarda. Ale stwierdziłem, że na razie na ten pierwszy sezon to nie potrzeba. Miałem problem z doczyszczeniem kół przez te ząbki. Jakoś tego się nie dało doczyścić, ale stwierdziłem, że też bez przesady. Zimowych kół też nie pucujemy na błysk do przechowywania, czy tam letnich. Niech to sobie schnie, ja się mogę zająć w tym czasie bazą.
Chodźcie do bazy. Jeśli chodzi o bazę, to ja stwierdziłem, że tu nie będę za bardzo zamulał. Trzeba ją wykręcić, bo tu są kołki. Trzeba ją wykręcić imbusami, umyć. Tutaj też nasmarować i psiknąć smarem, żeby jakby ta stacja ładująca, te ładujące bolce, prowadnice, zwał jak zwał, fajnie pracowały i też antykorozyjnie je zabezpieczyć, no bo mi już tu akurat coś, jakiś nalot tu się pojawia, nie korozyjny, ale chyba coś się utleniło po prostu z tego aluminium, bo to raczej aluminiowe jest, tak mi się wydaje przynajmniej, znaczy metalowe. No i trzeba ją wyczyścić. Najpierw odłączymy ją z prądu, oczywiście. Złożymy wszystko, kable pochowamy, pozwijamy, bazę złożę. Jakoś to tu poupycham w tym kartonie i widzimy się za chwilę. No i jest robot wypucowany, nowe ostrza założone. Moim zdaniem prezentuje się bardzo fajnie, baza też rozłożona, wypucowana. Zabieram się za składanie, ale pokażę go Wam jeszcze tu od góry. O, też wypucowany. O, tu jeszcze jakaś kropelka została. Wypucowany, przygotowany na wiosenne <laughs> wojaże po trawniku. To przyznam wam szczerze, że po tym pierwszym sezonie naprawdę wygląda, no powiedziałbym, nie skłamałbym, gdybym powiedział, że jak nowy. Jeszcze raz tutaj, od dołu. Bardzo fajnie. Także widzicie, nożyki są już założone. Na wiosnę pozostanie mi go tylko wyciągnąć, zamontować znowu w tym samym miejscu. I niech pracuje. Niech mnie wyręcza. No i zobaczcie, wszystko spakowane, rzekłbym, <laughs> jak z fabryki, aż wam to wyciągnę. Zobaczcie. Całość spakowana na zimę, gotowa do przechowywania. Także mam nadzieję, że przyda Wam się ten materiał, jeżeli macie jukę, a jeżeli nie, to może zainspiruje Was do tego, żeby zrobić taką zimową konserwację dla Waszego robota. Tymczasem dzięki. Do następnego. Pozdro.